Siema, tutaj ja, Radojones, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o dwóch kolekcjach Hot Wheels na rok 2025. Więc pierwsza kolekcja, jest kolekcja, którą bardziej <laughs> moim zdaniem jest lepsza i chętniej bym ją <laughs> nagrał tak ogólnie oddzielną. No to jest to na pewno Hot Wheels Wild Widebody. No ale problem jest z tą kolekcją pewien jest taki, że to Audi w sumie nie jest nawet moje <laughs> i jutro już będę je musiał oddać. A po drugie problem jest taki, że nie mam Pontiaca Azteca. Natomiast szczerze nie potrzebuję go totalnie. Poza tym ja mam nawet tego Pontiaca Azteca, tylko po prostu z tamtego roku. W takiej oto wersji, nawet z Hot Wheels Modified. Także jak najbardziej go mam, tylko po prostu już nie chciałem mieć drugiej wersji. Jakbym tak szybko miał skwitować. Model nie jest najgorszy, jest to taka moim zdaniem nawet fajnie zmodyfikowana wersja tego samochodu. Jak dobrze wiecie, bardzo lubię markę Pontiac, bo bardzo też lubię auta z USA. Natomiast uważam też, że nie jest to wcale jeden z najbrzydszych aut na świecie. Pomimo kontrowersyjnego designu, moim zdaniem ono jest takie po prostu kontrowersyjne. No. Moim zdaniem nie jest brzydkie nawet. Jest po prostu takie dziwne trochę i tyle. Ale brzydkie moim zdaniem też nie jest. No ale po prostu nie potrzebowałem moim zdaniem drugiego koloru, bo to nie jest auto, które jakoś chętnie chciałem mieć w swojej kolekcji. Dobra, no to przechodzimy. Tak samo sytuacja wygląda w Hot Wheels Modified, chociaż tu wygląda jeszcze gorzej. Bo modelem 3x5 jest już Fantasy Car. Więc dlatego ja po prostu chciałem zaprezentować <clears throat> w jednym odcinku na raz dwie te kolekcje. Więc może zaczniemy od tej, która pojawiła się na początku, czyli Hot Wheels Modified. Więc pierwszym samochodem jest ten oto Ford Maverick Custom. Także samochód ten, zobaczcie, jest to taki pick-up właśnie, chociaż kiedyś Ford Maverick wcale nie był pick-upem, było to coupé, tak, było to auto sportowe. Natomiast zobaczcie na przód, który jest naprawdę, kurde, spoko, spoko jest ten przód. Sam sobie też samochód wygląda spoko, jakby bardzo lubię żółte samochody, malowanie też jest kurde spoko, ale popatrzcie na tył. Tył też wygląda dobrze. Więc naprawdę jest to przykład nawet Hot Wheelsa w mainline, że Hot Wheels nie musi nie mieć kalek z boku, żeby mieć kalki z przodu i tyłu, bo wygląda naprawdę kurde pod tym względem bardzo dobrze, tak szczerze, naprawdę. Naprawdę nie jest to zły model, tak szczerze, jakbym miał powiedzieć. Naprawdę Jest ok. Całkiem spoko rozpoczęcie setu, natomiast teraz przejdźmy do moim zdaniem lepszego elementu setu Hot Wheels Modified, czyli Buick Riviera. Jest to taki samochód od marki Buick, taki luksusowy bardziej bym powiedział. No i wizualnie podoba mi się na pewno w nim lakier. Fajnie on kurde wygląda. Sam sobie samochód też mi się podoba, ale pomimo braku kalek, zobaczcie, przodu dopracowanego nie mam. No jeszcze okej, to jest chromowany przód. Ja nawet te chromowane przody w miarę lubię, w sensie często w muscle carach je dają, ogólnie w amerykańskich samochodach i często to jest spoko, wygląda to lepiej niż pusty przód. No ale tył również jest kurde pusty, no i to już jest dość słabe. Felga jest ok, na pewno moim zdaniem lepsza niż w przypadku tego Forda Mavericka. Jeśli chodzi o wnętrze, kierownicę możemy zobaczyć. Zobaczcie, jak ona dziwacznie wygląda. Jeśli tam widzę dobrze, nie będę <laughs> rozwiercać tego motoru, też go otwierać nie będę. Aczkolwiek widzę, że coś tam nie jest wyżłobione, tak? Nie można tego nazwać zwyczajnym naleśnikiem, ale zobaczcie, jak to jest dziwne. Dziwnie to wygląda, ale akurat wnętrze ma fajny easter egg. Zobaczcie teraz zdjęcie, że tam jakieś łopaty bodajże, jeśli dobrze pamiętam. Teraz macie akurat wszystko na ekranie. No i element tej serii w postaci 3 na 5 pomijamy, jest to Fantasy Car. Natomiast przechodzimy do następnej części tego setu, czyli Forda GT, którego mam w dwóch wersjach kolorystycznych, białego oraz czarnego. Więc zaczniemy od pierwszego, który się pojawił, czyli wersja oczywiście biała. Samochód ten prezentuje się dokładnie w taki sposób, naprawdę spoko, takie nawet moim zdaniem ładne kurde malowanie, pasek tutaj, no i zobaczcie przód w postaci tampu. Spoko to kurde wygląda, felga też jest ok. No ale już gorzej wygląda ten tył. Gorzej wygląda ten tył. Szkoda, że go nie dopracowano. No ale naprawdę wygląda ten samochód ok moim zdaniem. Naprawdę jest kurde spoko. Jakby mainik, tak mainik, nie powinienem się spodziewać czegoś lepszego. Ale w sumie też zobaczcie na Mavericka, który wygląda też kurde fajnie. Ale ten Ford GT naprawdę lubię go. Natomiast przechodząc do rekoloru, który moim zdaniem wygląda znacznie lepiej, czyli ten oto czarny. Ten lakier jest już taki bardziej matowy, jakbym miał powiedzieć tak szczerze. Tutaj jednak on no nie jest taki jak w tym czarnym egzemplarzu, a ten czarny no to już faktycznie taki widać, że mat. No ale moim zdaniem ta kolorystyka wygląda znacznie lepiej. Tutaj ja właśnie dlatego kupiłem ten rekolor. Ja nie jestem akurat jakimś wielkim fanem kupowania rekolorów, bo kurde, moim zdaniem ten rekolor wygląda o niebo lepiej. Jak dla Ciebie, drogi widzu, daj znać oczywiście w komentarzu. Naprawdę moim zdaniem znacznie lepszy kolor.
No i przechodzimy do ostatniego elementu setu Hot Wheels Modified, <clears throat> czyli Renault Espace F1. Oczywiście pojawił się też rekolor, taki na odwrót, ale moim zdaniem wygląda już naprawdę dość słabo. Ciekawy samochód, no Renault Espace, taki minivan, tak? Van, minivan. Natomiast Espace F1 to jest taka wersja z silnikiem prosto z Formuły 1. Tak, <laughs> naprawdę. Takie coś istnieje. Nie wiem, to może jedną sztukę wyprodukowano, czy coś takiego, no na pewno nie był to samochód seryjny. <laughs> Nawet nie jest on dopuszczony do ruchu drogowego, co ciekawe, więc pomimo, że van, minivan, no to na ulicy sobie nie pojeździmy, tak? <laughs> Nie da rady po prostu. Co jest troszeczkę absurdalne, no ale mówię, silnik prosto z Formuły 1. No ale wracając do samego sobie modelu, on wygląda kurde fajnie, no <laughs> mi się podoba, kurczę. Przód mamy tampo, więc to okej wygląda, kurde. No ale tył już pusty. Tył już pusty, kółeczko, takie sobie, nie podoba się. Nie wiem jak wam, dajcie znać w komentarzu, no ale też zaobserwowałem tutaj na karcie, że ten spoiler też powinien być czarny. Tak, on powinien być czarny. A jest żółty. No cóż. Ale jeśli chodzi o set Hot Wheels Modified, to na tyle, jakbym miał ten secik ocenić, tak szczerze. <clears throat> No, mocno na ocenie ten secik traci przez to, że ma Fantasy Cara. Ale jest okej, jakby Ford GT jest fajny, Renault Espace F1 jest fajny, Buick Riviera niedoceniony cast i Ford Maverick, no akurat, nie wiem, nie jestem jego fanem zbytnio, aczkolwiek no warto zwrócić na detale. Też to jest spora zaleta. Więc naprawdę Ford GT, Buick Riviera, Renault Espace F1 tutaj mocno podnoszą ocenę tego seciku. Ale problemem już jest Fantasy Car i ten Ford Maverick Custom, więc no, jakbym miał tak ocenić, to takie powiedzmy, że 6,75 na 10. Ten set mógł być zdecydowanie lepszy. No dobrze, przechodzimy do następnego setu, do drugiego setu na dzisiaj, który mam do zaprezentowania, czyli set Wild Widebody. Pierwszy model, który pojawił się w tym secie, to BMW 635 CSI. Więc przejdźmy najpierw do czarnej wersji, która pierwsza pojawiła się w case'ie H. Także jeśli chodzi o ten samochód, no to wygląda moim zdaniem spoko. Ten lakier nie jest taki typowo czarny. Zobaczcie, tutaj są takie, no pojawia się taki efekt po prostu. Pojawia się taki efekt, co wygląda naprawdę, kurde, mega spoko.
No taka kalka, nawet w internecie można znaleźć dokładnie takie samo BMW. Fajna moim zdaniem, bardzo fajna jest ta kaleczka. Felga swoją drogą też jest naprawdę całkiem git. Przód. Mamy plastikowy przód, co ciekawe. Tak, to jest plastikowy przód, to nie jest pusty przód. No więc nie wygląda to najgorzej niby. Nie wygląda to najgorzej. Tył też nie jest pusty. Przyjrzyjcie się. Też to są plastikowe lampy. Więc pomimo, że nie wygląda to świetnie, szczerze, no to jest, nie możemy się dowalić do tego. Znaczy, możemy dowalić się do tego, że wygląda to nie najlepiej, ale nie możemy się dowalić do tego, że nie ma, bo jest. Natomiast przechodzimy do rekoloru pomarańczowego, no i ten rekolor, dużo osób uważa, że jest gorszy. Ja tak szczerze nie umiem za bardzo się zdecydować, który dla mnie jest lepszy spośród tych dwóch samochodów, bo oba mi się bardzo podobają. Naprawdę. Naprawdę ten pomarańczowy też moim zdaniem jest bardzo ładny, tak szczerze. Oglądając sobie kalkę, jest to oczywiście dokładnie ta sama kalka, tak? Jakby dziwne by było, jakby była inna. Przód i tutaj przód już widać pewną niedoskonałość. Zobaczcie, tutaj. Tam było chociaż czarne, to można było zamaskować. Czarne to jest w przypadku przodów często właśnie zamaskowuje wady. Na przykład Seka, którego później poruszę temat, totalnie jakby poprawia ten model do ideału dosłownie mainowego. No a tutaj też to wygląda gorzej, bo zobaczcie, nerki pomarańczowe. No po prostu no te elementy tutaj wyglądają po prostu lepiej, bo po prostu ten kolor jakby kryje takie wady. Też podobnie na przykład czerwony działa i te lampy troszeczkę kryje, tak? Jest też inne kółko oczywiście. To jest coś, co się od razu rzuca w oczy. Jest na pewno inny. No i jeśli chodzi o tył, tutaj jest zdecydowanie bardziej widać już te plastikowe lampy. Także no wygląda ok moim zdaniem, aczkolwiek no tym przodem przede wszystkim przegrywa. Może wzór kółka. Nie wiem, ja naprawdę nie umiem się zdecydować, który mi się bardziej podoba, bo lubię pomarańczowe samochody, tak szczerze. Dalej, przechodzimy do dwójeczki, czyli Seka. Seka AMG i tutaj, ok, mam akurat nie po kolei rekoloru, ale nie szkodzi. Przejdziemy sobie od pierwszego, który się pojawił, czyli ten oto i zobaczcie na ten lakier, kurde, jaki on jest super. Z jednej strony on jest taki srebrny, a z drugiej strony jest też taki. Nie wiem, po prostu ten lakier jest zajebisty po prostu, jak on się mieni, taki kameleon po prostu. No, to jest moim zdaniem bardzo spora zaleta Seka. Tego przede wszystkim, bo jeśli chodzi o Seka, jest to totalnie topowa, moim zdaniem topowy mainline, jeśli chodzi o Hot Wheelsa, bo naprawdę wygląda świetnie. Wszystkie Seki mają tą zaletę. Zobaczcie na to.
Jak kurde ładnie wygląda ten przód. Ale jest coś, o czym dobrze mówiłem, czyli że czarne samochody <clears throat> kryją te wady najbardziej. Bo grill powinien być czarny, tak? Powinien on być czarny i w czarnym seku to jest właśnie przykryte. I to jest największa zaleta. Ale kurde, no jak ten samochód wygląda, to jest super po prostu. Rejestracja z tyłu też. Też światła są, co prawda tampo, ale są. Kiedyś, jeśli przyjdzie do mnie paczka z AliExpress, zaprezentuję wam Seka 500, który ma plastikowe lampy z przodu, z tyłu. Wyjdzie taniej niż kupowanie Seka na AliExpress nawet. Znaczy nie na AliExpress, na Vintedzie, przepraszam. Ale główna wada moim zdaniem akurat konkretnego egzemplarza z 2025 roku, czyli felga. Nie wiem, dla mnie tak średnio. To jest w ogóle... O, zobaczcie. To jest to samo kółko, co w przypadku S-Pace'a. No w obu przypadkach moim zdaniem nie spisuje się na medal. No i okej, drugi sek to jest ten oto granatowy. Ja akurat go mam z wymianki, bo tamtego miałem z konkursu. A obie BMki miałem z wymianki, bo naprawdę trudno mi je było znaleźć. Natomiast przechodząc do tego seka, no to moim zdaniem wygląda on dobrze. Na pewno jest też lepszy wzór kółka swoją drogą. To jest chyba największa wada, zaleta nad tamtym sekiem. Ale moim zdaniem już ten sek nie jest wcale jakiś lepszy. Nie wiem, dawno mi się bardziej podobał ogólnie. Ten wygląda też świetnie, ale mimo wszystko tamten lakier totalnie miażdży konkurencję, tak szczerze. Naprawdę ten sek jest kurde ładny, ale jeszcze raz powtórzę, tamten jest kurde lepszy. Tamten jest lepszy. Co prawda moim zdaniem lepszy jest czarny sek, bo tak jak mówiłem, kryje wady, czyli przód i grill na przykład, ale też wygląda to świetnie. Ok, przechodząc dalej mamy Jaguara XJC V12 Coupe. Jest to samochód 4x5 z kolekcji Wild Widebody. Naprawdę moim zdaniem super jest ta kalka w tym Jaguarze. Bardzo mi się podoba, zobaczcie. To jest główna zaleta moim zdaniem w przypadku tego samochodu, bo niby dalsze części mogą być wadą. Przód niestety brak. Ale zobaczcie na to, że sek nie miał za bardzo jakichś zaawansowanych kalek. Tył ponownie brak. Ale może trochę ten model w sumie nadrabić mimo wszystko tą kalką, bo po prostu wygląda super. A pamiętajcie, nie ma się czego spodziewać po zwyczajnym mainie, po zwyczajnej zabawce za 8 zł. Naprawdę. <clears throat> To też trzeba brać pod uwagę. Ale naprawdę muszę przyznać, że też, no po prostu ten Jaguar jest bardzo, ale to bardzo fajny. Okej. Dalej przechodząc, no może nie ostatnia część, bo w ogóle pominąłem, zapomniałem, że tutaj pomiędzy był Pontiac, tak? Pontiac Aztek Custom. Możemy swoją drogą popatrzeć, ale to jest z 24 Aztek akurat, no. <laughs> No po prostu taki kontrowersyjny dość samochód, tak jak mówiłem, ale moim zdaniem nie najgorszy. Ma fajny easter egg z tyłu nawiązujący do filmu ze serialu z Walter White'em. Nie pamiętam, jak on się nazywał. Szczerze nie oglądałem go nigdy. Breaking Bad, tak? Breaking Bad, o, przypomniało mi się. Nie oglądałem nigdy w sumie nawet go. Dobra, dalej. Audi Quattro, Sport Quattro w sumie. <clears throat> No i to jest, uwaga, uwaga, Treasure Hunt. No kurde, jak ja zobaczyłem, że to Audi jest Treasure Huntem, to bardzo się ucieszyłem. Serio. Bardzo udane TH swoją drogą. Naprawdę. W ogóle mamy tutaj ponownie to samo kółeczko co w pierwszym seku i we Space, ale tutaj myślę, że akurat już lepiej wygląda w sumie. Akurat okej. Przód mamy ładny, kurde, tampo. Spoko to, kurde, wygląda. Maska. Zobaczcie, fajna. Bok też, kurde, ładny. Fajnie to wygląda. No ale tył, szkoda tyłu, szkoda tyłu po prostu. Naprawdę wygląda to dobrze. Naprawdę wygląda to bardzo dobrze. Serio. Muszę przyznać, kurde. Zobaczcie. No absolutnie zajebisty model. Treasure Hunt. To jest Treasure Hunt, przypominam. A Treasure Huntami w większości przypadków są głupie kosmosy. A to prawdziwy samochód. Co prawda moim zdaniem już nawet bije na głowę go ten Viper, który będzie w case'ie bez 2026, ale to nie zmienia faktu, że to jest świetne TH, tak? Także naprawdę mamy dwie fajne kolekcje. No, oceniłem to na 6,75 na 10. Natomiast Wild Widebody, no to już na spokojnie trochę traci na Azteku. Zastanawiam się, bo ktoś napisze, że za dużo dałem, ale ja to też oceniam w skali maina. Jeśli oceniamy w skali maina, to jest to bardzo dobry set. Więc oceniając w skali maina, gdyby nie ten Aztek, jakby nie licząc Azteka, ja bym temu setowi absolutnie dał takie 9 na 10. Przez Azteka dam mu, gdyby nie to, że on, dam mu takie 8,5 na 10. Myślę, że ten set na to zasługuje. Sek jest świetny.
Quattro jest super. BMK jest fajna. Jaguar mi się najmniej podoba, ale też jest zajebisty. Także naprawdę oba dwa fajne seciki, no tutaj moim zdaniem znacznie lepszy od tego, ale ten też jest okej jakby, tak? Także dziękuję bardzo za oglądanie, drogi widzu, zostaw lajka pod tym filmem, zostaw suba wraz z dzwoneczkiem na moim kanale i to tyle. Nara.